Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Balansowanie. Ludzkie duchy pozorują swój rozwój duchowy i podążanie drogą do światła. Myślą sobie, że będą trochę szli w górę i trochę w dół. Można to porównać do osób wspinających się po linie. Przed sobą mają wierzchołek góry, a za sobą otchłań morską. W miarę upływu czasu trzeba wkładać coraz więcej własnego wysiłku, a jak zabraknie siły, wchłoną was ciemne nurty. W rozwoju duchowym nie można sobie tak balansować, tylko należy koncentrować się na jak najszybszym wspinaniu do góry i nie należy się oglądać za siebie. Stwórca zawsze prowadzi was drogą, która dla ludzkiego ducha będzie najbardziej korzystna. Należy wydobywać podpowiedzi, jakie płyną z waszego wnętrza i wprowadzać je w wasze codzienne życie. Ziemska rodzina, matka, brat, a nawet córka to obce duchy i każdy powinien wybrać sam, gdzie chce podążać drogą do światła lub ciemności. W tych czasach ostatecznych, tuż przed nasileniem wydarzeń, nie ma czasu, aby zatrzymywać się i oglądać na ziemską rodzinę. Cały wysiłek powinien być skierowany na wasz rozwój duchowy i wytężoną pracę nad sobą. Oglądanie się na kogoś może ściągnąć was z drogi do światła, a wtedy może już nie być czasu, aby na nią powrócić. Mając teraz pomoc w postaci Syna Bożego Jezusa Chrystusa przebywającego tu i teraz na ziemi, trzeba korzystać z Jego nauk i podpowiedzi, aby podążać tą jedyną właściwą drogą. Rzeczy gęsto materialne po wydarzeniach nie będą miały takiego znaczenia najwyższego dobra. Będą to narzędzia do ułatwiania wykonywania pracy. Nie powinniście koncentrować się na dobrach materialnych, a jedynie na waszym rozwoju duchowym.